Cześć moi mili, słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy o pianie. Pianka otwartokomórkowa. Słuchajcie, co wyróżnia pianę od wełny? Wełna jest materiałem łatwo przewiewnym dla powietrza, więc jeżeli mamy taki dach jak tutaj, zobaczcie sobie, jeżeli mamy taki dach jak tutaj, to w wietrzne dni w materiale izolacyjnym, z uwagi na to, że musi mieć przerwę wentylacyjną, wieje powietrze. To generuje straty, dlatego jeżeli mamy dachy spadziste i mamy izolowane te dachy wełną, czyli materiałem o oporze dyfuzyjnym równym samemu powietrzu, czyli powietrze przez ten materiał przechodzi bardzo swobodnie, to wtedy ciepło zgromadzone w izolatorze jest zabierane do atmosfery. Pianka otwartokomórkowa ma opór dyfuzyjny, czyli tą przewiewalność, aby to nazwać tutaj tak trochę po ludzku, trudniejszą, i ciepło zgromadzone w nim jako w izolatorze nie jest zabierane w wietrzne dni od razu do atmosfery. Dlatego na pianach, różnego rodzajach innych też materiałach, które mają opór dyfuzyjny większy niż 1 czy tam 2, to mamy większe korzyści z tego tytułu, że mniej strat generuje nam przewiewalność samej przegrody izolacyjnej. To byłoby tak pokrótce w tym temacie. Słuchajcie, dzisiaj hula wiatr na dworzu, a tu prawie nic nie słychać. Trochę pod oknami wieje, bo nie są zrobione jeszcze, okniarze mają to poprawić, ale przez samą izolację nic nie dmucha. Także pozdrawiam Was i tak pokrótce, hej, cześć.